Mogę jadę!
Nie, nie, nie. Jak na mostku się zmieściłeś, to kurwa.
Coś mi znowu grzechocze to. Przygotowani do rallycrossu. <laughs> Powiem, że gorsza była molo na tym, na stawach Stefańskiego <laughs> niż tu, to tam to takie wąskie.
Za Pilicą jest taka kładka tej szerokości.
Ale w którym miejscu? To mówisz tam przy tym, przy, przy tamie. Jak się tama kończy i jest taki zalew, to jest taka kładka na drugą stronę, żeby przyjechać zaraz przy Pilicy, no, jak się zaczyna.
Nie. Nie, nie, to jest gdzieś tam w środku, pomiędzy tu Sulejowem a Przedborzem.
Nie? Myślałem, że tutaj na tej... Za tą...
Taka cienka kładka, trochę wyżej, takie już to porzucane deski.
<laughs>
Trochę z obawą się po niej przechodzi. Przejechać oczywiście się nie da.
To ja widziałem, jak oni jeżdżą tam po tych lasach, po takich kładkach, co mają szerokość kierownicy, oblodzonych jeszcze w dodatku. Masakra.